Kilka dni temu widziałam na YouTubie film reklamujący, może nie reklamujący, no ale zachwalający aplikację Reblum, czyli aplikację do profesjonalnego retuszu zdjęć, portretów. I stwierdziłam, że muszę spróbować. Jako że aplikacja ta daje nam 7 dni darmowych, niepotrzebne jest podawanie karty kredytowej, więc spróbujmy. Znaczy ja spróbuję, jeżeli będziecie chcieli, to też sobie możecie spróbować. I chciałam ten proces pobierania tej aplikacji i sprawdzenia, jak to faktycznie działa, czy to pobieranie jest proste, czy nie jest proste, krok po kroku. Chciałam ten proces przejść tutaj razem z Wami, pokazać Wam, jak to wszystko wygląda, żeby nie pokazywać tylko filmu na zasadzie jest Reblum, jest fajny i tyle, tak? Więc zobaczmy, po prostu zobaczmy. Otworzyłam już sobie stronę reblum.app i na tej stronie mamy wszystko pokazane i napisane, jak i o co w ogóle chodzi z tą aplikacją. To będzie moje pierwsze pobieranie takiej aplikacji, pierwsze w ogóle kroki z tą aplikacją. Wcześniej jej w ogóle nie używałam. Na co dzień używam Affinity Photo X, tak to się nazywa? Affinity Photo. Affinity Photo 2, to Final Cut jest X. Czyli ja na co dzień używam Affinity Photo 2 i z tego, co sobie tutaj już patrzyłam na tej stronie, to niestety ta aplikacja nie działa razem z Affinity Photo, bo można tej aplikacji też używać jako takiej nakładki, dokładki do programu, w którym obrabiamy zdjęcia, czyli na przykład Photoshop, ale była tutaj gdzieś jeszcze informacja, z jakimi programami dobrze działa, czyli działa jako, możemy to zintegrować, z Photoshopem, Lightroom Classic i Capture One jako taki dedykowany plugin do tych programów. Także Affinity Photo tutaj nie ma. Będę używać tego programu jako osobnej aplikacji. Z wymagań, jakie wyczytałam co do tego programu, to na Mac OS-a, czyli na produkty Apple'a, na których ja pracuję, wymagany jest chip M1 i wyżej. I w laptopie, który mam, czyli MacBook Air, akurat mam procesor M1, bo to jest dosyć stary już laptop. Więc tak, rzutem na taśmę. Więc klikam pobierz aplikację.
I tak, tu się mnie pyta, czy chcesz pozwolić na pobieranie plików. Pozwól. No i o, dosyć szybko się pobrało, bo już się pobrało. Widzimy tutaj też informacje o cenach. Mamy 11 dolarów za miesiąc, gdybyśmy chcieli sobie kupić taką subskrypcję miesięczną, lub 224 dolary na rok, nie na rok, jednorazowo, czyli kupujemy, mamy tą licencję dożywotnią. Zobaczmy, ile to jest 224 dolarów, ile to jest złotych. 907 złotych na chwilę obecną, czyli na dzień dzisiejszy, no prawie 1000 złotych i mamy jednorazowy zakup i aplikację już jakby na zawsze przy sobie. Ciekawe, zobaczymy, czy będzie mi się chciało to kupić, czy nie. No na chwilę obecną, no nie wiem. Więc tak, wchodzę w pobrane rzeczy, otwieram Reblum i standardowy instalator. Dalej. Czy ktoś z Was kiedyś czytał licencję oprogramowania? Akceptuję. Ta rzecz zajmie 100 mega na miejsce na dysku. Aby wykonać instalację standardową oprogramowania na dysku, kliknij instaluj. OK. I tu muszę podać hasło i zainstaluję. OK, no zobaczymy. I co, już? Szybko poszło. Nie no, powiem Wam. Jestem pozytywnie zaskoczona. Ok, i mamy tutaj już otworzoną tą aplikację i mamy takie tutoriale, szybką podróż przez ten program. I tutaj mamy, że jednym kliknięciem retusz skóry. Ok. Next. Możemy zrobić <clears throat> naturalny retusz. Możemy zrobić retusz fashion. I tu mamy pokazany, czyli mamy oryginalny RAW i Reblum Edit. No, powiem Wam, że ładnie to wygląda na tym zdjęciu reklamowym. Ok. Tutaj też mi się podoba. Tutaj drugie zdjęcie, nie może jest to samo, no ale generalnie na tym reklamującym tutorialu, na tych przykładowych zdjęciach krok po kroku, wygląda to dobrze. Zobaczymy dalej. To next. I tutaj mamy aktywuj darmowy trial.
I tu mamy do wyboru? Nie. Ok, finish. No i tak, pyta nas, czy chcemy... Czemu ja mówię nas? No dobra, mnie pyta. Mnie pyta, czy chcę kupić, czy start trial. No dobra, chcę start trial, nie chcę na razie tego kupować. Tu są pytania i odpowiedzi. Ok, dobra, start trial. No i możemy się zalogować kontem Google, kontem Apple, kontem na Facebooku lub podać jakiegoś maila. No to zróbmy moim kontem Google. I tak, czy chcesz pozwolić, aby ta witryna otworzyła Reblum? No pozwól. No dobra, tutaj ściąga model AI. Też szybko poszło. 5-6 sekund. Ok. Powiem Wam tak, że instalacja przebiegła zaskakująco szybko i prosto. Logowanie przy pomocy konta Google, gdzie po prostu zalogowałam się, no, tak jak się loguję, poszło bardzo szybko. No dobra, na razie jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. I tu podkreślam, mam Maca, to jest MacBook Air, dosyć stary, z chipem M1. Za dużo miejsca już na tym laptopie nie ma, więc zdjęcia, w ogóle zdjęcia sobie przerzuciłam z komputera stacjonarnego na dysk i już sobie tutaj podłączę. Muszę znaleźć kabel. Tak, szukanie kabla jest... Szukanie kabla zawsze jest wyzwaniem. No i tak, poszukiwanie kabla zakończone sukcesem. Dobrze, więc tak, mam tutaj podpięty już dysk i mam zdjęcia, ale no dobra, zobaczmy, jak sobie tutaj ten program będzie szukał. Czyli wybierz jedno lub wiele zdjęć. Wejdźmy na dysk. No i pierwsze zdjęcie z brzegu. Czemu tego nie mogę zrobić stąd? Coś, no nie zachęcają, żebym to kupiła. Bo jeżeli za każdym razem tego RAWa będę musiała zmieniać na inny format RAWa z NEFA, żeby móc wczytać w ten program, to szczerze Zobaczymy, co mówi internet. Dziwne to jest. W Affinity nie mam tego problemu. Ok, doczytałam sobie tutaj, że jeżeli chcemy używać Reblum bez Capture One'a, Lightrooma i tak dalej, to mamy ograniczoną liczbę zdjęć, jakie chcemy otworzyć i formaty to jest JPEG, TIFF, HEIC i PNG. Czyli jeżeli chcemy korzystać z RAWów Canona, Nikona, Sony, Fuji, etc., musimy zmienić te RAWy na ten format. Ja sobie tutaj zmienię na ten HEIC. Jest to takie męczące dla mnie, ponieważ z Affinity Photo nie mam tych problemów. Po prostu sobie otwieram swojego RAWa, Nefa, nikonowskiego RAWa w programie i wiecie, no i tyle, nie muszę nic konwertować. A tutaj nie lubię takich zabaw, ponieważ wolałabym mieć to jakoś tak uproszczone, ale okej, no otwórzmy tego RAWa. No i tak, ten inny format otwiera. No i zobaczymy. Tu też się otwiera dosyć długo, ale nawet. Matko, ja już mam wyblurowaną twarz na tym zdjęciu. Jak na filtrach z Instagrama. I co, i tyle? I po prostu wrzuciłam zdjęcie i tyle? I ono mi samo przerobiło. Aha, dobra. Czyli ono od razu przerobiło, ale... No dobra, tutaj mamy tak. Możemy zrobić ten retusz naturalny, retusz fashion. Zobaczmy. O, mamusiu. Uff. Dobra, przybliżmy mnie. No, o. Jakie mam gładkie lico. A natural? Zmieniło się coś? No dobra, no to zróbmy ten natural. I tutaj mamy dwa suwaki. Get General, czyli tu możemy sobie zwiększyć i zmniejszyć ten retusz i tekstura. Czyli możemy... Coś zmieniło?
A, dobra. Czyli tutaj mamy taki, wiecie, Photoshopik w jednym przycisku. General. No widać jakieś tam babolce na skórze. I nagle wszystko znika. Mamy jeszcze presety, czyli tak high quality. I sobie tutaj mieli i mieli. Ok. Mamy zbalansowany. I sobie przerabia. I mamy szybki. No nie wiem, czy to takie szybkie. I super szybki. O, to było szybkie. No dobra, i teraz tak mamy quality. No dobra, damy na 100%. Format. A dobra, JPEG niech będzie. I zmieniło mi quality na 90. Ja chcę 100. Powiem Wam tak, że no jest efekt wow. Tak, no jest. Nie oszukujmy się. Wrzucamy zdjęcie i nagle mamy gładką skórę, wygładzone wszystko, zero niedoskonałości i po prostu super ekstra cool. Jednak czuję trochę taką maskę, jakbym miała na skórze na tym zdjęciu, ale no okej. I tu mam jeszcze fashion. Zobaczmy. Fashion to już w ogóle jest taki kosmos. Ta skóra tutaj jest tak... No jest taka maska. Nie wiem, czy mi się to podoba, czy nie. No ale okej, weźmy natural i save. Gotowe. Reblum. No i co, zapisało? Czy nie zapisało? No i otwórzmy to. Nie wiem. Wiecie, niby wszystko jest ok. Niby jakby nie przerysowało zdjęcia nie wiadomo jak. Nie zrobiło skóry takiej, że totalnie już nie mam nosa, nie mam, wiecie, kości policzkowych i tak dalej. Jednak trochę sztucznie mi to wygląda. No takie jest moje pierwsze wrażenie. Zobaczmy jakieś inne zdjęcie. Otwórz. I ten.
O. Jestem jakaś taka szara na tym zdjęciu. No zróbmy tutaj fashion. Oj, oj, oj. Oj, oj. No tu możemy się jeszcze podzielić opinią, czy nam się podoba rezultat. No i tak, tutaj, no dobra, balans weźmiemy. Tutaj możemy sami tam pozmieniać jeszcze, no to trochę trwa. No zmniejszmy ten general trochę. No ale jak zmniejszę, no to w ogóle się nic tutaj nie zmieni. Może zróbmy o tu. I tak, co ja z tym? No zobaczcie, no tu już się trochę dzieje. Jakbym dała na tyle, to wygląda to lepiej. Im dalej w las, tym większa szpachla. No ale dobra, no jeszcze sobie raz przybliżę. O tak. I tak lekko do momentu, aż nie widać tych jakichś baboli i tekstury skóry. No dobra, trochę pory widać. No i tu zobaczmy tą teksturę. Tu to widać wszystko. No i też tu już muszę dalej. No to może jeszcze ten general poprawmy. I co? No i no dobra, zróbmy JPEGa z tego. Po edycji. Dobrze, pisałam źle. Reblum. No minus jest taki, że nie wiem, czy już zapisałam zdjęcie, czy nie. Ale okej, no dobra, mam też wyciszone powiadomienia, żeby mi tutaj nic nie robiło. No ale zobaczmy jeszcze jakieś jedno zdjęcie. Pobierzmy jeszcze ten i ten. O, dobra, to jeszcze pobierzemy.
Na chwilę obecną mam takie mieszane uczucia co do tego programu. Nie wiem, nie wiem. Jest to takie za proste. Ja rozumiem, że większość ludzi może w ten sposób chcieć obrabiać swoje zdjęcia. Jednak nie mając żadnej kontroli oprócz tych suwaków, które no, są trochę toporne, no wiadomo, że to nie jest tak, że jakbyśmy mieli strzałki góra-dół, że możemy sobie tam o kilka stopni w górę, kilka w dół, to okej. Ale tak z suwakiem nie jestem w stanie tak precyzyjnie tego zrobić. No i nie wiem. No do takiej super szybkiej edycji może, ale nie czuję tego. No to jeszcze to jedno. I na pierwszy rzut chyba skończymy na tym jednym zdjęciu. No dobra, i tutaj mamy retusz fashion. Skóra jest oczywiście wygładzona, to wiecie, no nie ma się do czego przyczepić, tak? Jest wygładzone. Zróbmy natural i dajmy tutaj na maksa. A co? No i tak patrząc na to zdjęcie w tym retuszu natural, gdzie mamy to ogólne i teksturę, wiecie, po prostu popłynęłam, że no na maksa dałam, to jednak trochę sztucznie ta twarz wygląda. Nie jest tego za dużo. No jakbym nawet tą texture trochę zmieniła. No jak dam do zera, to mi się to podoba. No dobra, dajmy to na maksa. I JPEG. Zapiszmy to w JPEG-u po edycji Reblum. I tak, po tych trzech zdjęciach stwierdzam, że mi się to nie podoba. Może do takiej super szybkiej edycji tak, ale wolałabym mieć... Przypomina mi to tego rodzaju aplikacje, jak na początku Instagrama, jak się pojawiały przy Instagramie, że wiecie, wygładź sobie twarz. To mi to przypomina te aplikacje, że jednym suwakiem się to Na maksimum dawało w opór tą aplikację i ona po prostu robiła nam blur, tak? I no, na Instagramie to pięknie wyglądało. I to mi trochę to przypomina, że jest to takie wygładzone. I tak wiem, można sobie tymi suwakami przesuwać, ale dalej to jest to samo w moim odczuciu, co takie aplikacje. I może gdybym tym programem pracowała jako nakładka do Lightrooma, Photoshopa czy Capture One'a, to wtedy może by było inaczej, ale nie mam tych programów i nie chcę ich kupować i testować. Do Affinity to nie działa jako dokładka, więc może z tamtymi programami jako nakładka i tą aplikację mając tylko w celu jakby szybkiego dodgeandburn na zdjęciach, to może tak. Ale z drugiej strony ja uwielbiam dodgeandburn <laughs> robić w Affinity Photo. To skrobanie pisakiem po tym zdjęciu, wiecie, piórem tym w tablecie i usuwanie takie ja to lubię, tak, bo mam większą kontrolę niż taki po prostu pyk i już mam gładką super twarz i super zero niczego. Czasem fajnie jest coś zostawić na tym zdjęciu jednak, niż takie psiu i jest gładko, więc mam mieszane uczucia, biorąc pod uwagę, że jednorazowo trzeba by było za to zapłacić 1000 złotych, bo to w zależności od kursu, no 900 z hakiem, no ale 1000 złotych jednorazowo lub miesięcznie. Ja nie lubię miesięcznych subskrypcji za programy, wolę je kupić i mieć z głowy, niż pamiętać o tym, że co miesiąc mi będzie pobierało z karty ileś tam. To moim zdaniem, tak na pierwszy rzut, nie chciałoby mi się dawać 1000 złotych za tą aplikację, żeby mieć aplikację, do której po pierwsze muszę zmieniać format wszystkich zdjęć, rawów, a po drugie to no to wiecie, to tylko dwie opcje, przesuń w lewo, w prawo, general albo texture i tyle. I te suwaki takie nieintuicyjne za bardzo. Więc po tym pierwszym kontakcie z tą aplikacją jestem na nie. Nie kupiłabym tego. Jednakowoż, dlategoż, że Jednak dlatego, że mam 7-dniową teraz darmową wersję tego programu, to sobie przez te 7 dni będę próbować. Więc po tych 7 dniach zrobię podsumowanie. Czy mi się to sprawdziło, czy mi się nie sprawdziło. Wezmę więcej zdjęć. Nie wiem, czy wszystkie będę mogła Wam pokazać, no bo nie każdy sobie życzy, żeby być pokazanym w internecie, jak ma zdjęcie zrobione. No ale wnioski jakieś już będę miała. No i zobaczymy. I zobaczymy. Także na chwilę obecną niekoniecznie to przemawia do mnie. Zobaczymy za 7 dni. Jak skończę ten testowy okres tych 7 dni, ile zdjęć przerobię i jak to wygląda. I zobaczymy, czy to dalej będzie na nie, czy może na tak. No nie wiem. Także z podsumowaniem tego programu odezwę się do Was za tydzień. Tak, no i za tydzień powinien być film o tym. No i zobaczymy. Na chwilę obecną, no i tym oto optymistycznym akcentem żegnam się z Wami w tym filmie i widzimy się w kolejnym filmie. No, także pa pa!